Elo! To znowu ja i znowu Minecraft Let's Play. Co tym razem? Nie wiem, po prostu będziemy sobie o tutaj równać teren. Będziemy sobie ścinać drzewka. I ogólnie super znowu będzie. I znowu ja. Siema. You know. Takie tam, nie, po prostu... Ja zmienię YouTube. Ja po prostu jestem Mojżeszem tego YouTube'a. Tej części YouTube'a. Gdzie są let's playe. Po prostu to jest nowa era Minecrafta. To nie tak, że PewDiePie zaczął to. On gra już dwa miesiące, ale kogo to obchodzi? Ja w Minecrafta gram już prawie dziesięć lat. Dokładnie tak! Minecraft to moje dzieciństwo. Ja się na Minecrafcie wychowałam. Minecraft <laughs> nauczył mnie angielskiego. You can hear my accent, you know, it's a Minecraft let's play and, you know, that's a pig, you know, that's a fucking dirt. And my English is so fucking good. Po prostu, no to jest wszystko dzięki Minecrafcie, nie? Minecraftowi. Ma- No, ewidentnie Minecraft nie nauczył mnie polskiego. Dysleksja nadal zobowiązuje w tym świecie. Grzygrzółka. No jakby ja nawet nie będę próbować tego napisać. Tu jest, o, tu jest wioska. To jest kościół. Ulepszony przeze mnie, bo on tu już stał, ale ja go ulepszyłam. I to jest, uwaga, kościół imienia świętego Redasa. Jakby on jest zajebisty. Krzyże, no bo to kościół. Obvious. Ale no, po, jakby nie wiem, co się stało. Chyba każdy w tej wiosce prawie umarł.
Zdarza się, zdarza się, że ludzie umierają nagle w ogromnych ilościach. W Minecrafcie też to jest. Jakby nie wiem, co się stało, nie obchodzi mnie to, ja już nie mieszkam, tam jest jakiś typo. Mam obok, jakby... No, no, no nie wiem, no, no taka sytuacja, że już, no, może tam z trzech villagerów jeszcze jest. Nie wiem. Nie wiem, co się stało. Rajdu żadnego nie było, bo bym wiedziała. Albo zaspałam, to jest też bardzo prawdopodobne. Wypiłam sobie właśnie kawkę. Lubię bardzo kawę. Ten, kto lubi kawę, daje lajka, a ten, kto nie, też daje lajka i subskrypcję i walnijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Bo kto nie lubi Minecrafta? Kto nie lubi słuchać moich wypocin i oglądać Minecrafta jednocześnie? Jakby ja jestem ikoną, tak. Ja <laughs> byłam już wcześniej sławna na YouTubie. Byłam sławna pod pseudonimem Lukis trzy. Grałam w C S A zawodowo. Ludzie mnie uwielbia-, uwielbia-, ludzie mnie uwielbiali. Pomijając fakt, że nie miałam mikrofonu, nie było mnie słychać. Byłam... Ja byłam sławna. I to wraca. Sława wraca. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam czerwoną. Wróć zrobić mi obiad. Nie no, u, ja sobie sama. Ja już jestem dorosła, tak? <laughs> Ja, ja już sama o siebie dbam. Sama sobie zrobię obiad. Zrobię sobie kanapkę. Nie mam czasu na gotowanie, bo muszę grać w Minecrafta, muszę dbać o swoich widzów, o swoich chyba pięciu widzów, nie umiem liczyć. Matma nigdy nie była moją mocną stroną. Tak samo jak polski. Moją mocną stroną jest Minecraft. Każdy o tym wie. Potrzebuję tysiąc subskrybentów i minimum, nie pamiętam już ile godzin na kanale, bo ja chcę zarabiać. Więc oglądajcie to, twórzcie multikonta. I don't care, jakby nawet jak wam się nie podoba ten kanał. Ja chcę pieniądze. Jestem biedna, ja chcę pieniądze, tak? Ja potrzebuję ich. Na co?
Na więcej gier. Po prostu ja, ja kupiłam Minecrafta za tą stówę, ja już mnie nie stać. Mnie nie stać na chleb. I nie mogę nic innego zrobić. Nawet tosta nie mogę, bo już nie mam tostera, nie mam. Nie no, mam toster, ale się popsuł, nie no, no jakby. No, po prostu ja chcę pieniądze. Gdzie są moje pieniądze? Ja tu, ja męczę się, nagrywam dla was. Edytuję ten filmik. W Paincie. Ewidentnie w Paincie. Mikrofon. Son, nie wiem jakie są mikrofony. Nie wiem, Sony. Nie, mam, ja mam kamerkę. Ja mam kamerkę, tak? Nawet nie, ona nie łapie mojej twarzy, bo jest popsuta. Ale łapie dźwięk. Który
Robi takie przestery, że ja nie wiem, co się dzieje w ogóle, nie? Ja chcę... Dajcie mi pieniądze! Dajcie mi pieniądze, okej?